Sięganie dna nie zawsze musi oznaczać coś złego, szczególnie jeśli mówimy o zegarkach dla nurków, które zostały zanurzone na rekordowe głębokości, będąc tym samym doskonałym przykładem zastosowania zaawansowanych technologii. Dzisiaj przyjrzymy się kultowym diverom, którym niestraszne są odmęty oceanów. Zaczynajmy! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Ja nazywam się Krzysiek Humeniuk, a jeśli wy jesteście tutaj po raz pierwszy i chcecie wiedzieć o zegarkach jeszcze więcej, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie w dzwonek, żeby nie przegapić żadnego nowego materiału na moim kanale. Kilka dni temu świat obiegła informacja o ustanowieniu nowego zegarkowego rekordu. Bohaterem tego wyczynu był niecodzienny diver Omegi, czyli Seamaster Planet Ocean Ultra Deep Professional, który na przełomie kwietnia i maja tego roku dotarł do najgłębszego zdobytego do tej pory punktu rowu mariańskiego i po raz ostatni był widziany na zawrotnej głębokości dziesięć tysięcy dziewięćset dwudziestu ośmiu metrów. Rekordzista był nie tylko najgłębiej zanurzonym zegarkiem w historii, ale także diverem o tak ekstremalnej klasie wodoszczelności, ponieważ w Omedze Seamaster Planet Ocean Ultra Deep Professional określono ją na piętnaście tysięcy metrów. Taki wynik mógł zostać osiągnięty dzięki zastosowaniu najlepszych ze znanych dotychczas rozwiązań technologicznych, między innymi hermetycznej pozbawionej spawów koperty z tytanu oraz płynnego stopu liquid metal, który drastycznie zmniejszył grubość czasomierza i doskonale uszczelnił cały zegarek. Testy ciśnieniowe zegarka w warunkach laboratoryjnych zostały przeprowadzone w Triton Sub w Barcelonie i zachowując dwudziestopięcioprocentowy margines bezpieczeństwa zgodnie z normą I S O sześćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć, Omegę poddano maksymalnemu ciśnieniu o wartości piętnastu tysięcy metrów. Nowy rekord został ustanowiony dopiero niecałe dwa miesiące temu, ale podobne wyprawy do wnętrza Ziemi i próby zanurzania się jak najgłębiej nie są jakimś współczesnym trendem i na przełomie ostatnich dziesięcioleci były dokonywane wielokrotnie. Z kilkoma z takich wypraw wiążą się też specjalne edycje zegarków, przygotowanych na ekstremalne warunki i wytrzymujących działanie ogromnego ciśnienia. O kilku z takich zegarków opowiem Wam w dalszej części tego odcinka, ale zanim się to wydarzy, zapraszam Was na TikTest i pytanie, która z marek zegarkowych jako pierwsza wyprodukowała zegarek do nurkowania? A. Blancpain, B. Rolex, C. Omega czy może D. Tissot? Odpowiedź na to odrobinę podchwytliwe pytanie poznacie na końcu tego odcinka, a tymczasem przejdźmy do dzisiejszego tematu, czyli zegarków do nurkowania w ekstremalnych warunkach. Wspomniana na początku Omega to co prawda najnowszy rekordzista w schodzeniu na dno rowów oceanicznych, ale podobnych zegarków, których wodoszczelność zdecydowanie przewyższa potrzeby nurków amatorów, moglibyśmy naliczyć jeszcze całkiem sporo. Dzisiaj nie będziemy mówić ani o zegarkach z W R dwieście, W R trzysta, W R pięćset czy nawet W R tysiąc, ponieważ tym razem będą interesowały nas wyłącznie najbardziej wytrzymałe modele. Na przykład takie jak zaprezentowany w dwa tysiące ósmym roku Rolex Deepsea Sea Dweller, czyli wodoodporny do trzech tysięcy dziewięciuset metrów profesjonalny diver, który do momentu swojej premiery był w tej kategorii zdecydowanie bezkonkurencyjny i oferował najwyższą wodoszczelność na rynku. Koperta Deepsea o średnicy czterdziestu czterech milimetrów została zaprojektowana tak, by zachować kompromis między wytrzymałością a wygodą noszenia. Natomiast szereg opatentowanych rozwiązań takich jak system Ring Lock, zapięcie Glide Lock albo helowy zawór spustowy regulujący ciśnienie wewnątrz zegarka przyniosły modelowi Deepsea sporą popularność wśród entuzjastów diverów oraz niektórych celebrytów, jak na przykład Charlize Theron. Podczas targów Baselworld dwa tysiące osiemnaście Deepsea doczekał się delikatnego liftingu i otrzymał gradientową niebiesko-czarną tarczę, nieco smuklejszą kopertę, a także certyfikowany przez C O S C mechanizm trzydzieści dwa trzydzieści pięć. W R trzy tysiące dziewięćset to mało? Proszę bardzo! Przed Wami kolejny zegarek ze sporą wodoszczelnością. U T S cztery tysiące metrów Professional, czyli czasomierz produkowany przez niemieckiego zegarmistrza Nikolausa Spinnera, osobiście przez niego składany i testowany w Monachium. W przeciwieństwie do Deepsea, tutaj rozmiary są już dużo poważniejsze, ponieważ średnica koperty wykonanej z jednego kawałka stali to czterdzieści pięć milimetrów, ale jej wysokość to aż siedemnaście i pół milimetra. Jest to zatem masywna konstrukcja zaprojektowana przez Spinnera, która nie wymaga wykorzystania zaworu helowego, ponieważ grube, szafirowe szkło jest przyklejone do koperty i dodatkowo zabezpieczone metalową obręczą oraz siedmioma śrubami. Zegarek napędza sprawdzona E T A dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery w wysokiej wersji Top Grade, ale możliwe jest także stworzenie zegarka z komplikacją G M T. U T S to bardzo ciekawy i niesamowicie odporny na działanie wysokiego ciśnienia zegarek, który może zostać stworzony na zamówienie za około cztery tysiące pięćset euro, czyli lekko ponad dziewiętnaście tysięcy złotych. Kolejnym i nieco bardziej ekskluzywnym diverem z gatunku tych potężnych jest Hublot Oceanograph cztery tysiące, kształtem przypominający mi nieco Seiko Samuraja, ale to tyle jeśli chodzi o podobieństwa, bo Oceanograph to pierwszy w historii marki rasowy diver zaprezentowany w dwa tysiące jedenastym roku. Ogromna, szeroka na czterdzieści osiem i wysoka na dwadzieścia milimetrów koperta wykonana z tytanu lub włókna węglowego, w zależności od wersji, skrywa in-house'owy mechanizm automatyczny H U B czternaście zero jeden. I chociaż Hublot podczas testów był poddany ciśnieniu statycznemu odpowiadającemu głębokości pięciu tysięcy metrów, to producent oficjalnie ustalił klasę wodoszczelności na cztery tysiące metrów. Zegarek był limitowany do tysiąca egzemplarzy w wersji tytanowej i pięciuset w wersji z włókna węglowego. Cena wersji tytanowej to dwadzieścia tysięcy dolarów, natomiast opcja z włókna węglowego w momencie premiery kosztowała dwadzieścia sześć tysięcy dolarów. Wiecie, co jest lepsze od czterech tysięcy?
Tak, pięć tysięcy. Dokładnie takim stopniem wodoszczelności charakteryzuje się zegarek firmy, której nazwa może się bardzo przyjemnie kojarzyć wielu amatorom wszelkiego rodzaju gyrosów i kebabów. Mieszcząca się w Barcelonie marka Pita wyprodukowała bardzo niecodzienny czasomierz składający się z wielu niestandardowych rozwiązań, takich jak na przykład kompletnie szczelna koperta pozbawiona takich elementów jak dekiel czy koronka. Co więcej, godzina może być bez problemu ustawiana pod wodą, ponieważ wszelkich operacji dokonuje się za pomocą wyposażonego w specjalne wypustki obrotowego dekla połączonego ze zmodyfikowanym mechanizmem E T A dwadzieścia sześć siedemdziesiąt osiem. Natomiast poruszający się kolorowy sekundnik w dosyć nietypowym kształcie przypominającym gwiazdkę, oprócz odmierzania sekund jest również chromatycznym głębokościomierzem. No właśnie, w jaki sposób działa ten głębokościomierz? Odpowiedzi napiszcie proszę w komentarzach poniżej. Opcji kolorystycznych oraz rodzajów wykończenia jest naprawdę mnóstwo. Wystarczy wyklikać w kreatorze na stronie Pity i gotowe. Zegarek w podstawowej tytanowej wersji pięć tysięcy kosztuje sześć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć euro, jest ręcznie składany dopiero po złożeniu zamówienia w Barcelonie i na jedną sztukę trzeba czekać około cztery miesiące. Firma ogranicza produkcję zaledwie do piętnastu egzemplarzy rocznie, więc Oceana to prawdziwie customowy zegarek. Za niemałe pieniądze. Jednym z kompletnie nieznanych, ale jednocześnie bardzo interesujących zegarków przeznaczonych do hardkorowego nurkowania jest diver C X Swiss Military, który w dwa tysiące dziewiątym roku został uznany za najbardziej wodoszczelny zegarek mechaniczny na świecie, dostępny w regularnej sprzedaży. W R sześć tysięcy na pokładzie Valjoux siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt C O S K, tytanowa koperta i bransoleta, a sam zegarek został poddany szeregowi rygorystycznych testów polegających na strzelaniu z shotguna, wylewaniu sześciu tysięcy litrów wody pod ciśnieniem z czterdziestotonowego wozu strażackiego albo przetrwanie dwóch dużych wybuchów. Sugeruję zapoznać się z tym zegarkiem, bo oprócz imponujących sześciu tysięcy metrów wodoszczelności, za jego powstaniem stoi naprawdę ciekawa historia. No dobrze, były cztery, prawie cztery, pięć i sześć tysięcy metrów. Co teraz? siedem, może dziewięć? Nic z tych rzeczy. Przed Wami dużo bardziej odporny na wodę zegarek, zaprezentowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Bell and Ross Hydromax Professional. Pierwszy diver w tym zestawieniu, którego klasa wodoszczelności wyrażona jest w pięciocyfrowej liczbie. Marka Bell and Ross przy tworzeniu Hydromaxa współpracowała z francuskim Instytutem Morskim, z którym prowadziła symulację zanurzenia zegarka w głębokiej wodzie i badała jego wodoodporność. Wynik okazał się bardzo dobry, bo wodoszczelność divera Bell and Ross Hydromax wyniosła jedenaście sto metrów i udało się to osiągnąć między innymi dzięki wypełnieniu zegarka specjalnym olejem Hydroil, który pod wpływem temperatury kompresował się i rozszerzał, a gumowy fragment dekla dopasowywał się automatycznie do oleju wewnątrz koperty, doskonale ją uszczelniając. Zegarek miał czterdzieści milimetrów średnicy, napędzany był przez kwarcowy mechanizm E T A dziewięć pięć pięć kropka sześć jeden dwa i kosztował dwa tysiące dwieście dolarów. Z analogicznej koncepcji wypełnienia zegarka przezroczystym olejem skorzystała także marka Technomarine, tworząc zegarek Abyss wodoszczelny do dwunastu tysięcy metrów. Zasada działania bardzo podobna, ale w tym przypadku cena okazała się dużym atutem, ponieważ za taki kwarcowy czasomierz firma życzyła sobie sześćset dolarów. Dzięki stosunkowo niskiej cenie zegarek stał się popularnym wyborem. Niestety aktualnie nie jest już dostępny i możecie znaleźć go wyłącznie na rynku wtórnym. Przedostatnia pozycja tego zestawienia to inny dwunastotysięcznik, również wypełniony olejem kwarc, ale bliżej mu do Bell and Rossa niż Technomarine, ponieważ Sinn U X to diver najwyższej jakości, pełny innowacji. Dzięki wypełnieniu koperty olejem zegarek jest całkowicie wolny od zaparowania, bo w kopercie nie ma powietrza, wytrzymuje ciśnienie przy każdej możliwej głębokości nurkowania i jest doskonale czytelny, ponieważ dzięki olejowi odczyty są rewelacyjnie widoczne bez znaczenia, pod jakim kątem patrzymy na tarczę. Warto także zwrócić uwagę na jeden szczegół. Sinn jako firma przykładająca ogromną wagę do estetyki swoich zegarków, w tym przypadku do produkcji koperty skorzystała ze stali używanej do budowy łodzi podwodnych. Rezultatem takiego zabiegu było aż sześciokrotne utwardzenie zahartowanej w ten sposób stali w porównaniu do standardowej trzysta szesnaście L. Osobiście jestem bardzo dużym fanem Sinna U X i uważam, że to jeden z najciekawszych zegarków nurkowych na rynku. Zegarkiem, który wieńczy dzisiejsze zestawienie, jest diver, który w marcu dwa tysiące dwunastego roku był bardzo istotnym elementem wyprawy organizowanej przez National Geographic oraz reżysera Jamesa Camerona pod nazwą Deepsea Challenge. Wiecie już, o jaki zegarek chodzi? Batyskaf Deepsea Challenger z Cameronem na pokładzie oraz zegarkiem Rolex Deepsea Challenge zszedł na głębokość dziesięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt osiem metrów, ustanawiając tym samym rekord świata w zanurzeniu. Rolex Deepsea Challenge był najbardziej wodoszczelnym mechanicznym zegarkiem w historii, a jego wodoszczelność określono na dwanaście tysięcy metrów. Zegarek był eksperymentalną i dużo większą wersją dostępnego w sprzedaży Sea-Dwellera Deepsea. Koperta Challenge'a miała ponad pięćdziesiąt jeden milimetrów średnicy, dwadzieścia osiem i pół milimetra wysokości, a szafirowe szkło na froncie mierzyło ponad czternaście milimetrów grubości. Rekord ustanowiony w dwa tysiące dwunastym roku przez Rolexa został poprawiony i tak jak już kilkukrotnie wspominaliśmy, aktualnym rekordzistą jest Omega zanurzona dwanaście metrów głębiej. Jedno jest pewne, zejście jeszcze głębiej jest możliwe, A ja jestem bardzo ciekawy, kto następny pokusi się o taki wyczyn i który zegarek się tam znajdzie. Mam nadzieję, że Wy również jesteście tego ciekawi i z ciekawością obejrzeliście ten odcinek TikTalk. Za chwilę rozwiązanie TikTestu, a tymczasem gorąco zachęcam Was do oceny tego filmu łapką w górę, komentowania oraz oczywiście subskrybowania mojego kanału, żeby być zawsze na bieżąco. Jeśli doceniacie moją pracę i chcecie zostać mecenasami TikTalk, klikajcie w Patronite poniżej i dołączcie do tej świetnej społeczności, tak jak ponad czterdzieści innych osób. Bardzo Wam za to dziękuję, a rozwiązaniem TikTestu w tym tygodniu oraz odpowiedzią na pytanie, która z marek zegarkowych jako pierwsza wyprodukowała zegarek do nurkowania, jest odpowiedź C, czyli Omega. Pytanie było trochę podchwytliwe, bo nie chodziło o pierwszy wodoszczelny zegarek, ale właśnie o pierwszy zegarek do nurkowania. Była nim właśnie Omega Marine, zaprezentowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i jako pierwszy zegarek na świecie oficjalnie przetestowana oraz przystosowana do nurkowania. Dziękuję Wam za dzisiaj, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach TikTalk. Na razie!